Już siemano, ja jestem Mirek, gramy w Stumble Guys i dzisiaj sobie zagramy Laserdasha. Laserdasha, dobrze słyszeliście, Laserdasha. Zagramy sobie Laserdasha, bo jest event. Właściwie to ja bym mógł nawet z botem zagrać, ale wolę już e, zagrać z, no, z ludźmi, więc no, ogólnie może mi dobrze pójdzie, nie wiem. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. Dobra. Mamy, dobra, ja tutaj zatrzymam. Dobra, zaczynamy tutaj. Yy, ja, oho, ho, już mnie ktoś uderzył. Ej, nie mogę się ruszać, okej. Ruszam się, ruszam się, żyję. Jakimś cudem nadal żyję, mam jakieś lagi dziwne. Ile mam pingu? Ja nie widzę swojego pingu. Nie mogę widzieć swojego pingu, bo mam tu kamerkę ustawioną. Dobra, wygrałem. Ile mam? czterdzieści pingu. Muszę przesunąć tą kamerę, bo nie widzę swojego pingu. O, chyba że tak zrobię. No. Tak będzie spoko. Jeśli tak zrobię, dobra. Lecimy następnie, będziemy mieli... Czy ja teraz będę widział ping? Ym, nie wiem, na razie jeszcze. No może tak mniej więcej. Cześć. Dobra, nie, nie, nie. Dobra. Mhm. No, jak zwykle pewnie na nagraniu nie będę umiał piąstkować w ogóle. Wiecie, ja przez to, że nagrywam, chyba mam jakieś większe lagi, albo nie wiem, albo nie wiem. Może... Mhm, no. Na pewno na laserdashu będę ich piąstkował. Dobra, dostał. O ja cię, świetnie. O, świetnie, żyj. Dobra, Mirek żyje. E, żyjesz, Mirek. O, ja cię. Nie. No nie, no nie. Ja już go chciałem uderzyć. Ja. No ja już, nie, no ja już, ja już go prawie uderzyłem. Ja już go prawie uderzyłem. Dobra, jeszcze raz sobie zagramy laserdaszka. Ym, no, był półfinał. No nie za dobrze mi poszło. Dobra. Lecimy. Dobra, mamy następną rundę. Laserdash. Ja tą chyba kamerkę sobie przesunę tu. Nie, tu mi będzie przeszkadzała. Tu już tak nie za bardzo, ale i tak ją przeniosę tu. Niech tu siedzi, niech tu, niech tu będzie ta kamerka. O jacie. O jacie. O, co, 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 co było? Ej, ktoś ma już tego bolta, no nie wierzę. Ej, pierwszy raz widzę typa, który ma bolta. Pierwszy raz dopiero. Nie, jakby to nie było, jakby yy, to ten, jakby to nie było w takich spinach, że musi... A, właśnie, zapomniałem powiedzieć o tym bolcie. No to maksymalnie po tej... Bo to jest w takich spinach jak normalnie codzienne spiny, tylko że na telefonach co godzinę.
Mm, na kompach to już codziennie tylko. I nie ma reklam, a na telefonach to jest co godzinę, to są co godzinę chyba reklamy. Nie pamiętam, nie, pam- nie pamiętam ogólnie, ale chyba już mam takie trzy. O, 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 i ale dostał, ale dostał. Ale dostał tamten typek. Ten Violety Kisz, coś tam takiego. O ja cię. Oż ty, supermenko. Supergal. Nie chciała uderzyć. Nie, nie, nie no, ktoś ma już Dead Freda. Nie, tam nie idę, tam nie idę. Teraz dopiero przeskocz, okej. O, to chyba był zły wybór. Mm, nie no, lasery, lasery. Lasery to są najgorsze tutaj w Laserdashu. Dobra, yy, właśnie chciałem powiedzieć o tym, tym, o tym bolcie. Właśnie tutaj mamy bolta. I tutaj, zobaczcie, jak wchodzimy do sklepu, darmowe nagrody na przykład, czekajcie, sklep. No to jest to samo, tylko chciałem kliknąć w sklep. Mamy koło fortuny, gdzie można trafić mm, bolta. Szansa na wypadnięcie, skórki dwadzieścia pięć procent, żetony Stumble dwadzieścia pięć też procent i klejnoty pięćdziesiąt. No tutaj już z klejnotami mi się wydaje, że przesadzili. No i tutaj mamy klasyczne koło na koniec. No to jest takie standardowe ko-, koło, co kręcimy codziennie. Yy, czyli tak, w tym... Koło specjalne? Ej, koło specjalne jest. Ja myślałem, że to jest koło ze smokiem. Myślałem, że to jest koło dymne, a to jest koło specjalne. Są tu specjale, których ja nie mam. Dwa mam, no nie wiem, czy to się opłaca. Jeśli mi wypadną te... A, nie da się. A klasyczne koło teraz się nie da za reklamę krę-, kręcić klasycznym kołem. Czyli no nie mogę zdobyć teraz klejnotów. Hmm, nie mogę zdobyć klejnotów. E, dobra, mm, mamy tutaj tak. No to, to, to mi się odblokuje za czterdzieści minut. No i tutaj ogólnie można trafić Bolta, czyli nowego specjala, którego wam zaraz pokażę. Nie, ja go nie mam. Czemu ja tam przewijam? Dobra, tu. Tu jest ten bolcik. No ogólnie... Na niego nie jest dwadzieścia pięć procent. Na niego jest mniej procent. Dobra, zagramy sobie jeszcze rundkę Laser Dash. Ogólnie to będzie cały odcinek Laser Dash. Mm. No i postaram się przynajmniej parę razy wygrać tego Laser Dasha. Przynajmniej jeden raz. Nie, na odcinku mi nigdy nie idzie z wygrywaniem. Jak nagrywałem Keep Us Guys, to chyba widzieliście, co było. Jeśli nie widzieliście, wpadajcie na kan-, wpadajcie na poprzedni film i też wpadajcie na kanał Wojtek Ekstra. Wpadajcie, wpadajcie też na kanał Wojtek Ekstra, subskrybujcie oczywiście jego kanał, tak samo jak mój. Yy, o ja ci, nie emotka zaczepki. Nie emotka zaczepki.
Ohoho. Świetnie. Znowu opóźnienia piąstkowe. Miałem takie opóźnienia piąstkowe. Ehm, dobra. O nie, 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 nie. Żartujesz sobie. Nie, żyję. Aj, bym tego smoczka walnął. Byłoby dobrze. Okej? Dobra, leży, leży. Wyeliminowałem go. Dobra. O nie. No nie, no, no ty. Nie, jak ktoś ma tu emotki, to się nie da. Jak ktoś ma tu emotki, jedna osoba, to już... Laser Dash zniknął. Co tu się stanęło? Ej, został tylko S G... S G K Prix. Ja cię. A, dodawajcie mnie też do znajomych. Nie pytajcie, czemu się tak nazwałem. Nie, miałem taką ochotę, żeby udawać bota. Angaj. Tysiąc, y, Angaj jeden, ha, Angaj hashtag cztery trzy dwa. No ogólnie macie tutaj nazwę. Gdzieś tutaj po, po, po tej stronie, gdzieś nie wiem, gdzieś może. Tu macie nazwę, tu macie mój nick. O tu. Dobra. Mam nadzieję, że na odcinku ten, ten. <laughs> Ta kamerka się przesuwa. No dobra, czyli będziemy grać S G, S G K Prix. I ja już mam pomysł na tytuł tego odcinka. Ja już mam pomysł na tytuł. Bo jak ja, jak ja robię odcinek, to ja najpierw robię odcinek, a później dopiero nadaję mu tytuł. Później dopiero nadaję mu tytuł. Ja najpierw nagrywam, później nadaję tytuł. No dobra, musimy grać S G K Prix. Skoro Laser Dash zniknął nagle. Ja już myślę, no co jest, no Laser Dash zniknął. No nie, no ja miałem nagrywać Laser Dasha i tutaj zniknął. Ciekawy w ogóle jestem, za ile S G K Prix znika. Bo je-, kiedy zniknie S G K Prix, to powinna być aktualizacja z nowym eventem. Dobra, jedziemy. Chyba że nie będzie aktualizacji, chyba że po prostu będzie. O ja cię, ja mam najgorsze auto. Ja mam tu najgorsze auto. W sensie w spychaniu chyba jest najlepsze. No bo ono jest największe. Ja nie lubię właśnie największych aut. Tym. Właśnie ja nie lubię tego auta. To jest moje n-, znienawidzone auto. No właśnie. Ja z nim mam takiego... Ja, ja tym autem nigdy jeszcze nie... Ja, ja tym autem nigdy jeszcze nie wygrałem. Jeśli wy macie z tym autem większego farta, no to... No powiedzcie mi. Mi się wydaje, że to jest najgorsze auto. W Turbo Temple. Aha, aha. No już mogłem tutaj nie wskakiwać. Jedź, a nie stoisz.
Dobra. Jedź, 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 jedź. O, dobra, ominąłem. Jakie ominięcie? Ja w ogóle nigdy... Mhm. Ja w ogóle nigdy tutaj nie jeździłem. Okej. Dobra. Mhm. Tutaj dwa okrążenia. Nie, Turbo Temple to jest według mnie najdłuższa mapa w Stumble Guys. Kiedyś było ten. Kiedyś było, że najdłuższa mapa to jest yy, Lava Rush. Tak, to był Lava Rush. Ale teraz to Turbo Temple to jest najdłuższa mapa, bo tutaj trzeba zrobić dwa okrążenia. Hmm, fajnie by było, jakby jeszcze były jakieś mapy z ten... Z jazdy. No bo są tylko dwie. Hot Wheels Hustle i Turbo Temple. No, kiedyś to w ogóle mieliśmy tylko jedną i wtedy to ten, ten, ohoho, no świetnie. Kiedyś to w ogóle y, ta zakładka jazda w niestandardowych, y, w niestandardowej, w niestandardowej to po prostu ona nie miała sensu, no bo no po prostu tam był tylko Hot Wheels Hustle, no chyba że ktoś nie chciał sobie szukać Hot Wheels Hustle i... Ej, teraz spróbuję przejechać się górą na tym, tym. Bo ja nigdy się nie przejeżdżałem górą, jak to żeż... Aha, tu się... A, tu trzeba tak wskoczyć? A, to ja nie wskoczyłem. Hm. Bo ja zawsze myślałem, jakżeż tam trzeba wleźć. Nigdy nie wiedziałem. O, ja cię. Dobrze, że to jest ten. Ej, patrzcie, gdzie wskoczyłem. Aha. Dobrze, że to jest yy, pierwsza runda. Bo bym chyba nie wytrzymał na drugiej. Hmm, na drugiej to bym przeszedł jako ostatni. Dobra, no i teraz trzeba tylko czekać. Dobra, mamy koniec rundy, mamy koniec rundy, mamy koniec rundy. Mamy koniec rundy, więc jest dobrze. Dobra, więc czekamy na kolejną rundę. Ja w ogóle się nauczyłem wycinać kawałki. Ja w ogóle nauczyłem się full edytować odcinki. Więc teraz odcinki mogą być jeszcze lepsze. O, mhm. Zapomniałem, że na półfinał w S G G Prix jest Cannonball Chaos. Ja nienawidzę tej gry. Dobrze, że tutaj przynajmniej tego młota nie ma. Mm, ale to mało mi pomaga. Z młotem już było lepiej. Nie, z tym Cannonball Chaos przesadzili. Z tym Cannonball Chaos naprawdę przesadzili. Naprawdę, jakbym ja był z Kopeli, to ja bym takie coś nie zrobił. Oni by sami najpierw spróbowali to przejść. Oni by sami spróbowali to przejść. Tylko się nie da, no ale to oczywiście nie jest ich obowiązek, granie w ich gry. Znaczy ja bym, jakbym był programistą, to bym i robił gry i och, świetnie. Czemu tu jest to coś? No, no, mhm. Czemu to się kręci, no? Ja się, w to się nie da grać, no.
To się nie da grać! Nie. Nie, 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 nie. Ja nie gram w ten Cannonball Chaos. Nie, Cannonball Chaos to jest najgorsza gra na świecie. Ja bym pewnie z botami przegrał. A, S G Kiprix nie, na pewno już nie zagramy. Zapraszajcie mnie tutaj do znajomych. Na razie nie mam żadnych. Mam tutaj tylko ten sugerowanie. Ja ich pozapraszam też. No co mi tam. Pozapraszam i szybko, bo jak będzie pięćdziesiąt jeden znajomych, to ym, możecie, musicie jak, być jak, naj, jak najbardziej pierwsi. Zobaczcie, mam już trzydzieści sześć znajomych. A jeśli nie będziecie jak najbardziej pierwsi, to ja to, y, kiedy będę miał pięćdziesiąt jeden znajomych, to minie tamten dzień i kolejny. Znaczy, jeśli będzie już wieczór, no to tamten dzień się... Minie dwa dni. Tak to powiem w skrócie. Minie dwa dni, to wtedy usuwam moich wszystkich znajomych, których w sensie... W sensie nie moich znajomych, których y, naprawdę mam w znajomych, że w sensie moich kolegów. Na przykład, ym, na przykład, nie wiem. Ninetinio X D, over. A właśnie to jest Ninetinio X D, y, ten. To właśnie jest y, Wojtek Ekstra. Więc wpadajcie do niego. Jeszcze raz przypominam, subujcie, wpadajcie, łapkujcie. Yy, do mnie to samo. No i yy, napiszcie jakiś komentarz. Napiszcie yy, ten. Co już jest? Która godzina? siedemnasta! Ej, zmiany w sklepie są. Zmiany w sklepie, słuchajcie. Mm, nie dużo się pozmieniało. Bez siedemnasta zmiany w sklepie. Tutaj mamy. Dobra. I piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach, za którym razem uda mi się trafić Bolta, bo już ja, ja zużyłem już, yy, ile to było już? Chyba trzy. Nie, cztery już, cztery już było. Ja już cztery razy zakręciłem, więc no, mm, mówcie, za którym razem mi się uda y, go po prostu y, trafić. Co mi się tutaj tak światło gasi? Co? Co mi się tutaj... A, dobra, bo ja kręcę postacią. To chyba dlatego, że kręcę postacią. No, może. Yy, no, ogólnie napiszcie w komentarzu, za którym razem mi się uda go trafić. Ja mam nadzieję, że wrzucę ten filmik, bo ostatnio jak nagrywałem z kolegą, to nie było mnie słychać. I nadal nie wiem, jak zrobić, żebyście, żebyście słyszeli moich kolegów i żebym, i żeby mnie było słychać. No bo jak ja nagrywam z kolegami i gadam przez albo Discorda, albo WhatsAppa, przez cokolwiek, przez cokolwiek, to po prostu mi się nie udaje to.
Po prostu ja nie mogę ten, z nimi gadać, no bo no mnie nie słychać. A i może, może to jeszcze nie na pewno, to jeszcze nie na pewno, ale może będzie odcinek z, wiecie czego? Z Minecrafta. Java, Java, przypominam, Java. Yy, może mm, to będzie Snapshot jeden dwadzieścia. To jeśli ktoś chciał zagrać w jeden dwadzieścia, to ja już mu, ja, ja mu w komentarzu po prostu napiszę, jak to zrobić. Ja, ja w komentarzu napiszę, jak to zrobić, więc no nie musicie się martwić. W komentarzu będzie. Mam nadzieję, że na samej górze. Nie wiem, jak to zrobić. Jeśli ktoś... I za każdy komentarz stawiam serduszko, ale uwaga, ten czas macie dopiero do jutra, czyli jak ten filmik wleci, to dopiero ja go nagram jeszcze, jeszcze będę musiał go trochę zmontować. Znaczy nie, trochę, no będę musiał go jeszcze wrzucić i co jeszcze? No i wtedy macie czas. Wtedy macie czas, a teraz zagramy sobie standardową. Hm. Hmm. Zagramy sobie standardową. Zobaczymy, czy mi pójdzie. Zobaczymy, czy mi pójdzie. No i więc czekamy. Ja sobie zbliżę kamerkę, nie wiem czemu. Dobra. O nie, taka to już jest za mała. No mniej więcej taka. Hm, bo ja zrobiłem taką tyci tyci. Normalnie u mnie była taka tyci tyci. Taka tyci była. Taka normalnie, nie. Jakbym jeszcze kółko zrobił, to byłaby jeszcze o cztery rogi byłaby krótsza. Ja. Fortnite'a na, na, nadal się nie dowiedziałem, jak nagrywać. Na Xboxie nagrywam. Już chciałem po prostu trzymać ten tablet i nagrywać przez ten Do Recorder z aparatu. O, N F L. Świetnie. Super Bowl Scramble. O, czyli moja pierwsza mapa na odcinku. Ogólnie na pierwszy odcinek, pierwszy odcinek ja aż się zdziwiłem, że ma trzydzieści wyświetleń. Bo, słuchajcie, on jest najsłabszej jakości. Pierwszy odcinek. Ja aż się zdziwiłem, że on ma najwięcej wyświetleń. trzydzieści. Ja aż się zdziwiłem, bo on jest naj, najgorszej jakości. No bo on jest po pierwsze odwrócony tak, a po drugie yy, jakoś dziwnie mnie słychać, więc no naprawdę trochę to dziwnie. Mm. Na Xboxie gram Forta. Tak się tak się. Wiem, że wiem, że lepiej grać na kompie i że łatwiej się wtedy nagrywa. Ogólnie Wojtek Ekstra już chyba miał nagrać coś ten. Coś o y, Fortnite'cie.
Ym. Co jest? Ej, piłka N F L, N F L tam była. Piłka N F L tam była. Piłka z Super Bowl Scramble. Wiem, że tutaj się nie opłaca otwierać, ale no mi się tak chce. Ja lubię otwierać. O, mhm, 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 mhm. Bardzo fajnie. Dawać, otwierać. O, nie, no ten smok to jest, jest normalnie god. Mm, naprawdę? Mnie tak nie zmusicie. Dawaj smoke. Dobrze! Ja tutaj ich przytulam, żeby oni... Nie! Czemu ze mną żeż poleźli? Dobra, jestem, jesteśmy. Jesteśmy. Isiu, dobra, let's go. Jeszcze w ogóle chciałem zrobić odcinek, że przechodzę, że y, staję się najlepszym graczem y, w Polsce. Y, staję się najlepszym graczem. E, ogólnie ćwiczyłem sobie mapy przechodzenia, że, tak, żeby, ym, żeby mnie nic nie uderzyło. Żeby mnie nic nie uderzyło. Tak oto ćwiczyłem sobie. Pyk. Leć, leć, lecisz. Nie, no żartujesz sobie. Ja już przy, przegrałem. No coś mi z tym wulkanem... O, dobra. Jestem. O ja cię, ale oni mieli nie farta. No praktycznie takiego jak ja. Czemu ty tańczysz z ten, makarena? Nie, to nie jest makarena. A, bo ja jeszcze makareny nie mam. Ja makareny jeszcze nie mam. Właśnie, ja mam piąstkę i nie mam makareny, dlatego że ja trafiłem piąstkę z koła. Dobra, tutaj musimy sobie zaczekać i idziemy. O, ale super punch. Znaczy nie super punch, przepraszam. Super punch to jest w ogóle co innego. To był finał? Ja zapomniałem, że to był finał. O, chyba mam makarenę. Nie, mam, mam kręcenie zwykłe lub lepsze. Dobra, zakręcimy. Ja tego karnetu nie kupiłem, bo nie chciałem, bo nie chciałam się po prostu marnować tych mm, klejnotów i no, no. O, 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 chyba mnie stać. No nie, no. Nie stać mnie na... Patrzcie. Jednego klejnota mi brakuje do zmiany niku. Jednego! Dosłownie jednego. To jest już nienormalne. No tu jest właśnie makarena. Mi się po prostu nie opłaca, bo yy, specjalów na desce nie lubię, no bo nie da się nimi robić save'ów ani klaczów na block dashu. Ten Gummy Bear, no to co? No, legendarny skin po prostu. Ja i tak legend nie noszę praktycznie, ja tylko specjale. No albo chyba, że dla beki. Dobra, no... No, emotki, zaczepki, no jakoś mało ich, dobra, może trzy. No. Trzy, no ale chyba w poprzednim było cztery, nie pamiętam. Kroki te kwiatkowe też jakby nie są takie fajne.
No i piąstka, już mam piąstkę skręcenia. Yy, emotek specjalnie. Ciekawe, czy te, czy to kręcenie wróci, bo ja bym chętnie sobie nim zakręcił na banana, ale... A nie, czemu na banana? Przecież ja nie chciałem mieć banana. Dobra, yy, zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę. Standardowej. dwadzieścia... O Jezu. dwadzieścia dwie minuty już. Już dwadzieścia dwie minuty, to ja zaraz kończę odcinek. W ogóle, jak ja nagrywam odcinki, to jakoś szybko to idzie. Jakoś szybko. Jakoś szybko idzie, kiedy ja nagrywam odcinki. No. Dobra, no to kończę odcinek już za nie wiem. No, może po tej rundzie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Floor flip, świetnie. No, postaram się zrobić skip bloki. Skip klocki. Pyk, pyk. Oho, ho, o. Ja nienawidzę, kiedy oni mi tak po głowie wskakują. No bo kto by lubił? Kto by lubił? Mhm. O, dobra! Jakiś Paulino mnie uratował, albo nie wiem, jak, nie pamiętam jak on się tam... Ja. Dawaj, chodź, chodź. Dobra, jestem. Ej, no, mogę nawet przejść. Jeszcze... A się, nawet się dziwię, że mogę przejść. Zdziwiłem się, że jestem tak blisko. Mhm. Dobra. No, świetnie, no. Dobra, jestem. Dobra, idę. O jacie. Dobra, jestem, jestem. Let's go! Ogólnie, przepraszam, że ostatni odcinek był dwanaście dni temu, ale po prostu nie wiem, jakoś nie miałem czasu. Ja aż się zdziwiłem, że co, już dwanaście dni minęło? Ja aż naprawdę się zdziwiłem i muszę, myślę, nie no, dwanaście dni minęło, to ja muszę nagrać jakiś odcinek. No bo na siedmiu, ośmiu odcinkach to, to chyba nie przeżyję. To chyba nie przeżyje mój kanał. O, no i już koniec rundy, druga runda, no tutaj komuś się nie fartnęło. Tym Buchbajer. Nie, Buchbajer przeszedł, okej, tamten, tamten drugi, Luxi coś tam. Dobra, mamy następnie mapkę Stumble Soccer. Nie, ja nienawidzę Stumble Soccer. Ja jeśli mam Stumble Soccer, to ja zawsze jestem na bramie. Ja jestem taki, ja jestem w grach najlepszy na bramce. W grach jestem najlepszy na bramce. W grach. W prawdziwym życiu to nie, w prawdziwym życiu to nie wiem. W prawdziwym życiu to ja w ogóle w piłkę nie gram. No, tak dla zabawy, nie wiem, dobra. Tak niezawodowo. No ja cię, no świetnie. Dobrze, że nas jest kilku na bramce.
Bo bym sam sobie nie poradził. Dobrze, dawaj! To, to musi być gol. Ale nie na nas. No świetnie, no. Pewnie była jeszcze druga piłka. Którą tam... Nie, nie, nie! Dobrze, ich, ich team wybił. Dobrze, mamy, mamy, mamy. Jeden, jeden. Dawaj, dawaj, nasz team wygra. Wygrywa nasz team. <gasps> Nie no, ja mam same bugi na odcinkach. No nie. Nie gadaj. No czemu żeż? O nie, no nie, no nie, no nie, nie tylko na bramce, tylko grajcie na różnych pozycjach. To nie jest prawdziwa piłka rzecz nożna. Ja ogólnie pamiętam, jak mi się tak kiedyś turniej zniszczył. No czemu wy to w tą stronę, no? Dawać, dwa dwa. dwa dwa robimy, no. No czemu ich jest tak dużo na bramce? U nas jest tylko jeden i to dopiero teraz się pojawił. Czemu on niesie piłkę w tamtą stronę, ja mam pytanie. Ja. Mhm, mhm, mhm. No, dobra, mamy dwa dwa. Dogrywka. Nie może być na nas gol. Bo jeśli będzie jeden gol, to już przegraliśmy. Jeśli będzie na nas jeden gol, to już przegraliśmy. Czemu on tak daleko tą piłkę wyrzuca? Nie może być na nas gola. Ja nienawidzę, kiedy ktoś tak daleko piłkę wyrzuca. Dawaj! Nie, no czemu oni mają tak dużo bramkarzów? Nie mają prawa, żeż mieć tak dużo. No dawać! Strzelać! Nie! Nie nam! Dobrze, Paulo! Dawaj! Dawać ktoś! O nie, o nie, o nie, mamy problem. Piłka na naszym terenie. No nie, no nie, no nie, przegramy. Nie mamy bramkarza. Mamy milion osób, mamy milion piłek. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie gadaj. Jestem na bramce. Na bramie. Dobrze, dobrze, traf! Traf w końcu tego gola, noż ty jest. Świetnie, jeszcze mnie ktoś podciął. Szybko. Nie! No co? No nie, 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 nie. Ja się, no... Hmm. Skończył. Ja dlatego właśnie nienawidzę tych, tych. Dlatego właśnie nienawidzę map, e, wiecie jakich. Dobra, więc co? To na dzisiaj to jest tyle. Na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku mam nadzieję, że mi pójdzie trochę lepiej. Więc na dzisiaj to tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i następny odcinek może będzie już z Minecrafta. Więc ym, cóż, no, pa.